Witaj na kanale Chodź na Słówko. Zapraszam Cię do medytacji zauważania. Mimo że kierujemy tu uwagę na zauważanie myśli i odczuć, to ta praktyka pozwoli Ci osadzić się w chwili obecnej i pogłębić uważność. Usiądź lub połóż się w sposób, który daje Ci poczucie bezpieczeństwa i wygody. Możesz zamknąć oczy, jeśli masz na to ochotę, a jeśli wolisz, to po prostu skieruj wzrok na jakiś konkretny punkt. Poczuj, jak twoje ciało styka się z podłożem. Poczuj, jak wspiera cię ziemia. Zrób jeden głęboki wdech i powolny, długi wydech. I jeszcze raz. Niech ten oddech będzie jak delikatna fala. Przychodzi i odchodzi. W tej medytacji skup się na łagodnym zauważaniu tego, co się pojawia w ciele, w umyśle, w emocjach, jakbyś był cichym obserwatorem siedzącym nad spokojnym jeziorem. I wszystko, co się pojawia, to tylko fale na powierzchni wody. Nie próbuj nic zmieniać, jedynie zauważać z czułością, otwartością i ciekawością. Gdy coś się pojawi, myśl, uczucie, jakieś wrażenie w ciele, po prostu nazwij to w swoim umyśle jednym słowem. To może być myśl, lęk, napięcie, ciepło, obraz, planowanie, martwienie się, bez ocen, bez angażowania się. To tak jak patrzenie na liść unoszony przez wiatr. Zauważasz go, nazywasz i pozwalasz odejść. Spróbuj teraz przez chwilę.
Zauważ, co się teraz pojawia. Może jakaś myśl powraca lub czujesz impuls, że musisz coś zrobić. Nazwij to. Na przykład planowanie, niepokój. Jakiekolwiek słowo, które pierwsze ci się nasuwa. Może zaczynasz odczuwać napięcie gdzieś w ciele. Nazwij je wtedy. To napięcie. Nie musisz tego zmieniać. Wystarczy, że widzisz, a mięśnie często same zaczną się delikatnie rozluźniać. Spróbuj.
Jeśli pojawi się lęk, zauważ go tak, jak zauważa się cień przesuwający się po podłodze. Nie jest tobą, jest tylko pojawiającym się zjawiskiem. Nazwij to lęk i pozwól mu być, nie bój się. Nie musisz z nim walczyć, nie musisz się w niego angażować. To jak fala, która w końcu musi opaść. Jeśli twój umysł zacznie wędrować, to w porządku. To jego natura. Gdy to zauważysz, możesz powiedzieć: to rozproszenie i wróć do oddechu. Nie frustruj się, nie wymagaj od siebie idealnego skupienia. Właśnie to, że potrafisz to zauważyć, sprawia, że twoja uważność staje się silniejsza.
Wyobraź sobie, że każda myśl, każde uczucie są jak liście płynące po strumieniu. Po prostu pozwól im płynąć dalej. Niepokój, zmęczenie, nuda, ulga. Cokolwiek to jest, możesz to zauważyć i pozwolić, by sobie odpłynęło. Jeśli pojawi się chwila ciszy, pustki, nazwij ją. To cisza. To też jest doświadczenie. Zauważ, że ta część ciebie, która obserwuje, to nie konstrukt myśli i emocji, tylko cicha obecność. Ona zawsze jest głęboko w tobie, nawet jeśli na powierzchni szaleją fale.
Powoli wróć do odczuć płynących z kontaktu z podłożem. Możesz otworzyć oczy i rozejrzeć się po miejscu, w którym jesteś. Dziękuję Ci za wykonanie tej medytacji i za poświęcony czas. Miej się dobrze i do usłyszenia następnym razem.